Paragraf czterysta dwadzieścia siedem. Zakup usług remontowych. W poprzednich naszych spotkaniach rozmawialiśmy sobie o wybranych paragrafach klasyfikacji budżetowej, takich, o które najczęściej pytacie, które na szkoleniach, które mam przyjemność dla Was tutaj organizować razem z firmą Verte, najczęściej wypływają właśnie jakieś problemy, niejasności, nieprawidłowości. No i dzisiaj przyszedł właśnie czas na zakup usług remontowych, czyli na ten nasz paragraf czterysta dwadzieścia siedem. Paragraf ten, jak wskazuje nam w objaśnieniach ustawodawca, w objaśnieniach do rozporządzenia o klasyfikacji budżetowej, obejmuje wydatki na zakup usług remontowych z wyjątkiem wydatków na zakup usług świadczonych przez osoby fizyczne objęte paragrafami czterysta jeden do czterysta trzy, czterysta pięć, czterysta sześć, czterysta osiem do czterysta dziesięć, czterysta siedemnaście i czterysta trzydzieści cztery. W szczególności, jak podaje nam nasz ustawodawca, obejmuje ten paragraf usługi obce o charakterze przemysłowym, polegające głównie na przywracaniu wartości użytkowej wyrobów przemysłowych, między innymi usługi konserwacyjne i naprawcze wyrobów przemysłowych, na przykład maszyny, środki transportu, urządzenia, wszelkiego rodzaju sprzęty. Ale także do paragrafu czterysta dwadzieścia siedem powinny trafić wydatki na usługi budowlano-montażowe w zakresie remontów i konserwacji pomieszczeń i budynków, a także koszty zleconego opracowania dokumentacji oraz założeń projektowych. I ostatnia grupa, którą wskazuje nam nasz ustawodawca w objaśnieniach do paragrafu czterysta dwadzieścia siedem, są to wydatki na usługi w zakresie remontu dróg. Przełóżmy sobie teraz to, co wskazuje nam ustawodawca w objaśnieniach, na nasze podwórko, na nasze takie codzienne wydatki, z którymi się borykamy w naszej jednostce. Otóż w paragrafie czterysta dwadzieścia siedem powinny się znaleźć wydatki między innymi na właśnie wspomniane już bieżące remonty dróg, czyli łatanie dziur, tak? Każdy z nas doskonale wie i, i nieraz widział, prawda, w akcji panów, którzy te remonty, te naprawy wykonują, więc wtedy w głowie nam się od razu powinien pojawić paragraf czterysta dwadzieścia siedem. Kolejna rzecz to remonty i konserwacje w zakresie oświetlenia ulicznego. Tutaj także mówimy o remoncie, mówimy o paragrafie czterysta dwadzieścia siedem. Remonty pomieszczeń szkolnych, świetlic, domów ludowych. Także tutaj ten paragraf czterysta dwadzieścia siedem jest paragrafem właściwym. I dalej, konserwacja i naprawa sprzętu informatycznego, transportowego, sprzętu administracyjno-biurowego, przeciwpożarowego, Naprawa wind, to wszystko tutaj także w ramach tych usług remontowych powinno być potraktowane. Naprawa sprzętu A G D, wszelkiego rodzaju naprawy hydrauliczne także tutaj w zakres tych usług remontowych nam wchodzą. Konserwacje i remonty sprzętów, kserokopiarki, drukarki, kosiarki, a nawet samochody, remont samochodu, to także będzie tutaj paragraf czterysta dwadzieścia siedem. Ale na co warto zwrócić uwagę, na przykład przełożenie opon w samochodzie, letnie, zimowe, zimowe, letnie, sezon zimowy, więc wszyscy za chwilę przed tym problemem staniemy. Tutaj nie ma mowy o remoncie, bo my niczego nie naprawiamy. Tutaj, jeżeli chodzi o przełożenie opon w samochodzie, będzie paragraf czterysta trzydzieści, czyli ten zakup usług pozostałych będzie tym paragrafem właściwym, bo tak jak wspomniałam, niczego my nie naprawiamy. Zdejmujemy jedne, wkładamy drugie, tak? I zarówno, czy nie ma tutaj znaczenia, czy mówimy o przełożeniu opon zima-lato, czy potem lato-zima, zawsze tutaj ten paragraf czterysta trzydzieści będzie miał zastosowanie. Żeby w ogóle dobrze sobie pomyśleć o tym paragrafie czterysta dwadzieścia siedem, dobrze ująć te nasze wydatki w tym odpowiednim paragrafie, to powinniśmy sobie jeszcze odpowiedzieć na pytanie, jak traktuje remont ustawa o rachunkowości, czyli jaka jest definicja remontu właśnie w świetle tej naszej ustawy o rachunkowości. Remont stanowią nakłady, które nie powodują zwiększenia wartości użytkowej z dnia nabycia i tylko takie nakłady są właśnie zaliczane bezpośrednio w koszty działalności operacyjnej jednostki i traktowane jako remont. Czyli ja coś remontuję, przez to mój, ta rzecz, którą ja remontuję, nie będzie lepsza, jej wartość nie będzie wyższa. Będę miała e, tylko i wyłącznie wyremontowany, e, przywrócony do stanu pierwotnego ten mój dany środek. Tutaj pewne zamieszanie także pojawia się pomiędzy pojęciem remontu a pojęciem ulepszenia. I o pojęciu ulepszenia też sobie mówimy przy filmiku, który będzie poświęcony dla paragrafu sześćset pięć. Tam znajdziecie wszystkie informacje, jak ustawa o rachunkowości traktuje ulepszenie, co to jest modernizacja, rozbudowa, adaptacja i w jaki sposób tutaj podejść do tego paragrafu sześćset pięć, ale przypominam, że tam mówimy o ulepszeniu. My dzisiaj tutaj rozmawiamy sobie tylko i wyłącznie o remoncie, czyli o czymś, co nie powoduje zwiększenia wartości użytkowej tego mojego środka trwałego, a tylko pomaga mi, przywraca mi, przywraca mi wartość tego środka trwałego do jego stanu pierwotnego. Kolejna rzecz, o której tutaj trzeba powiedzieć, to na przykład wymiana drzwi. O to bardzo często pytacie, czy to remont, czy to usługa. No i tutaj już wchodzimy w takie bardziej szczegółowe problemy i musimy każdorazowo rozważyć sobie sytuację, w jakiej się znaleźliśmy. Jeżeli mówimy o wymianie drzwi, która polega tylko na tym, że jedne wyjmuję z zawiasów, a wkładam w to miejsce drugie, wtedy mówimy o paragrafie czterysta trzydzieści, tak? Bo jest to tylko i wyłącznie usługa wymiany drzwi. Jeżeli Zaczynamy wymieniać ościeżnice, wywalamy to wszystko ze ściany. Musimy to jakoś ubrać e, odpowiednio, pomalować, wyczyścić. Wtedy już wchodzi nam czterysta dwadzieścia siedem. Zrobiliśmy remont. Ale może się zdarzyć jeszcze trzecia sytuacja w przypadku wymiany drzwi, kiedy te nasze zwykłe drewniane drzwi na jeden zamek wymieniamy na super antywłamaniowe, y, metalowe z super koncesją i wtedy już musimy rozważyć, czy przypadkiem nie będzie wchodził nam w grę paragraf sześćset pięć. Czyli tutaj widzicie, że za każdym razem musimy usiąść do takiego wydatku, dowiedzieć się od osoby, która jest odpowiedzialna za daną rzecz w naszej jednostce, co tutaj kryje się pod tym zagadnieniem chociażby zapisu na fakturze wymiana drzwi, bo pod tym prostym zapisem dla nas, dla księgowych, mogą się pojawić trzy różne paragrafy. Może, żeby w jakiś sposób ułatwić sobie podejmowanie decyzji, czy to jest właśnie remont, czy to jest ulepszenie, warto sobie odpowiedzieć na takie trzy pytania. Z jakich okoliczności wynika konieczność podjęcia decyzji o przeprowadzeniu prac? Drugie pytanie, jaki jest zakres prac do wykonania? I trzeci, jakie efekty zostaną osiągnięte po wykonaniu tych prac? Odpowiedzmy sobie na te pytania na przykładzie korytarza szkolnego. Otóż tak, z jakich okoliczności wynika konieczność podjęcia decyzji o przeprowadzeniu prac? Otóż każdy z nas, kto chociaż raz był w szkole, wie, jak to wygląda po całym roku szkolnym. Pomazane korytarze, podziurawione, ślady butów, kto kopnie wyżej, kto wyżej rzuci plecakiem. Ja nie chcę niczego więcej osiągnąć, chcę mieć tylko świeży, pomalowany, odnowiony korytarz szkolny. I tutaj kłania mi się odpowiedź na drugie pytanie. Jaki jest zakres prac do wykonania? Otóż chcę tylko załatać dziury i tylko pomalować ten korytarz szkolny. Jakie efekty zostaną osiągnięte? Czysty i odświeżony korytarz szkolny. Ja niczego więcej nie robię, nie zakładam monitoringów, nie zakładam czujek dla świateł, nie robię żadnych rolet antywłamaniowych. Ja po prostu chcę zamazać te brudne ściany i zakleić powstałe dziury, tak? Czyli tutaj ten paragraf czterysta dwadzieścia siedem, zakup usług remontowych, będzie miał zastosowanie.